Zainteresowanie tematem ocieplenia klimatu zmusza przeciętnego człowieka, aby sięgnął do Wikipedii. Pierwsze, co można zobaczyć, to kolorowy obrazek, wykres obrazujący zjawiska klimatyczne na Ziemi. Aby zrozumieć taki wykres i nie patrzeć na niego jak na lekko wypukłą szklarnię, trzeba poszukać informacji w różnych źródłach. To, że ocieplenie jest faktem, wynika z wieloletnich pomiarów temperatury, ale jakie są tego przyczyny, to temat, na który nawet poważne środowiska naukowe mają nieco różniące się poglądy. Jednak zanim posiądzie się wiedzę na temat zjawisk klimatycznych, można na wykres spojrzeć zdroworozsądkowo. Na górze wykresu mamy przedstawione natężenie promieniowania dochodzące do Ziemi i dwie nitki odpływające w kosmos. Odbite promieniowanie słoneczne sto siedem watów na metr kwadrat i promieniowanie podczerwone emitowane w przestrzeń dwieście trzydzieści pięć watów na metr kwadrat. Razem suma tych dwóch odpływów ciepła równa się trzysta czterdzieści dwa waty na metr kwadrat, czyli dokładnie tyle samo, ile słońce dostarczyło. Jeżeli robi nam się za ciepło, czyli średnia temperatura rośnie tak, jak to się dzieje dzisiaj, mamy minimum dwa sposoby, aby temu zaradzić. Pierwszy to ułatwienie odpływu ciepła przez zmniejszenie emisji C O dwa, który uważany jest za czynnik utrudniający oddawanie promieniowania cieplnego w kosmos. Drugi sposób to zwiększenie odbicia promieni słonecznych, przez co zmniejszy się absorpcja słonecznych fal elektromagnetycznych przez powierzchnię Ziemi. Szczęśliwie natura stworzyła naturalny bypass. Do niedawna były to śnieżne zimy, ale obecnie musimy sobie poradzić inaczej. Zanim zaczniemy montować lustra na dachach, trzeba polubić Wikipedię i troszeczkę się podszkolić. Dla obserwatora z zewnątrz, czyli gdzieś w kosmosie, Ziemia odbierana jest jako fabryka zmieniająca długość fal elektromagnetycznych z krótkich słonecznych na dłuższe podczerwone. Całe przemiany pod warstwą atmosfery nie mają najmniejszego znaczenia, bo jedyny stały kontakt Ziemi z kosmosem to fale elektromagnetyczne różnej długości. Kosmos analizuje, skoro temperatura Ziemi rośnie, to znaczy, że żyje, rozwija się. Gdyby temperatura malała, oznaczałoby to początek wędrówki do kresu istnienia planety i należałoby interweniować. Lub nie.
Jednak na przestrzeni ostatnich lat, gdzieś od epoki przedprzemysłowej, czyli drugiej połowy dziewiętnastego wieku, na skutek szeregu zmian, żeby spełnić warunek zerowego bilansu, średnia temperatura Ziemi wzrosła o jeden i dwie dziesiąte stopnia Celsjusza i spodziewany jest dalszy wzrost. Zmiany te spowodowały wzrost ilości energii dostarczanej planecie w różnych postaciach. Wzrosła produkcja energii ze spalania węgla, ropy, gazu, drewna i innych źródeł o około sto czterdzieści tysięcy terawatogodzin. Wzrosła liczba ludności o około siedem miliardów. Każdy człowiek, nawet leżąc, odprowadza około dwieście pięćdziesiąt kilodżuli ciepła na godzinę, kiedy pracuje fizycznie dwa tysiące kilodżuli. Wzrosła liczba zwierząt hodowlanych, również odprowadzających ciepło. Bydło, trzoda, owce to ponad trzy miliardy sztuk i jeszcze trzydzieści pięć miliardów sztuk drobiu. Na pięciu milionach kilometrów kwadratowych powierzchni Ziemi znacznie obniżyło się tak zwane albedo, czyli stosunek ilości promieniowania słonecznego odbitego do padającego. Miejskie wyspy ciepła zajmują około trzy miliony kilometrów kwadratowych, a na dwóch milionach kilometrów kwadratowych zbudowano sieć połączeń drogowych i kolejowych, na których pasy asfaltu i tłucznia kamieni na torowiskach mają albedo równe pięć. Zatem za rozwój gospodarczy płacimy co najmniej wzrostem natężenia promieniowania o około zero przecinek czternaście watów na metr kwadratowy, co prawdopodobnie skutkuje wzrostem temperatury powierzchni Ziemi o około zero przecinek siedemnaście stopnia Celsjusza, ponieważ energia nie ginie, tylko zmienia postać. Każde miejsce na Ziemi ma określone swoje indywidualne albedo. Trzeba pamiętać, że asfalt to pięć procent, śnieg to dziewięćdziesiąt procent. W konkretnym miejscu nie powinniśmy montować paneli fotowoltaicznych o niższym albedo niż wolny teren wokół. W przeciwnym razie pozyskamy tanią energię elektryczną, ale walka z ociepleniem klimatu będzie podobna do gaszenia pożaru benzyną. Rozwoju produkcji czystej energii nie da się zatrzymać, ale znając negatywne cechy, można znaleźć rozwiązania problemu. Będzie to na pewno wiązało się z obniżeniem sprawności paneli i nie obejdzie się bez decyzji administracyjnych określających dla danego miejsca dopuszczalne albedo paneli. Uważam, że taki problem istnieje i odpowiedź na pytanie, w jakim stopniu pomoże klimatowi likwidacja elektrowni węglowych i zastąpienie ich panelami fotowoltaicznymi, jest ważna. Podobno jak czegoś nie ma w internecie, to znaczy, że to coś nie istnieje. Przeszukałem internet i nic nie znalazłem. A jednak istnieje.